dwudziesty trzeci czerwiec, tak? dwa tysiące trzynasty. Dzień Ojca. Jest stary ojciec i młodszy ojciec. O, tam młody ojciec, no i młoda babcia. <laughs> A ta reszta to dzieciaki. Najmłodsza tu. Pokaż, jakie masz paznokcie. O, jakie ładne ma paznokcie.
Jestem Nadią.
A, Nadia.
Jestem Nadią.
Nadia, jestem Nadia. A tam jest nasza Julcia, maturzystka. A tam Tosia, która jest, tak, prawda, dorastająca. I ostatnio ją obserwuję na Facebooku. Obserwuję. Tosia, jak to, jak to było z tym bananem, powiedz mi tam z tym na Facebooku. Z bananem, z bananem. Co to było z tym bananem tam? Co, co to było? No? Komentarz z bananem, co? A? O, nie zwróciła uwagi. Nie zwróciła uwagi, ale dziadek zwrócił. Dziadek zwrócił.
Może jej się samo.
No, no, like, nie like, like banana, nie? Bo z powodu, że na kształt tak było. Z powodu na kształt tak było. Dziadek pamięta, nie? Także wiesz, no, ty nie zwracasz uwagi na to, co tam lajkujesz, nie? O, uwaga, uwaga, bo dzie dziecko wyleci przez balkon jak kot, który wypadł dwa razy i poszedł sobie, bo już nie ścierpiał padania na, na twarz. O, tak jest. Balujemy, brawo, brawo. Niech żyją ojcowie. A, ahoj.